Dobra, weźmiemy te pyszne lody Baskin Robbins. Moje wnuczki je uwielbiają. Dodajmy jedną gałkę. Myślę, że wystarczy na pyszny rożek. A teraz ciasteczka Oreo. Malutkie tak jak moje wnuki. Oczywiście dodam też syrop karmelowy. Dzieci uwielbiają wszystko, co słodkie. Dodam więcej tak dla pewności. Zakładamy pokrywkę, włączamy i niech się dzieje. Wlewamy naszą mieszankę do maszyny do lodów. Ustawiamy rożek waflowy. Napełniamy lodami. No, fajnie wyszło. I posypujemy piankami marshmallows. Gotowe. Spójrzcie, jaki piękny. Czas na drugiego loda. Będzie specyficzny. Ale kocham swoje wnuki, nawet jeśli są niegrzeczne. Dodamy lodów czekoladowych. Myślę, że krewetki świetnie pasują do czekolady. <laughs> Dużo, dużo krewetek są takie zdrowe. Moje skarby cały czas wcinają pikantne chipsy, więc nie będą miały nic przeciwko ostrej papryczce. Umieszczam to wszystko w środku. Włączamy i czekamy. Gotowe. Pachnie przepysznie, jak karma dla kotów. Wlewamy mieszankę do maszynki, ustawiamy rożek. Napełniamy i posypujemy robalami, które mój wnuczek zebrał dziś rano. Gotowe. Można próbować. Niech los zdecyduje, kto zacznie. Kamień, nożyce, papier. Wygrałam. Zaczynam. Dostanę najsmaczniejsze. Ojej, wygląda przepysznie. Próbuję. Ja też takie chcę. O, rety, jakie dobre. Ted, twoja kolej. No nareszcie. Co? Fu, robale, to okropne. Nie chcę tego brać do ust. Obrzydlistwo. Ale musisz. Babciu, to kiepski żart. Ble, to obrzydliwe. Nareszcie skończyłem. Było ciężko, ale dałem radę.
Oh, thank you.
Przyszedł mi do głowy kolejny ciekawy pomysł na lody. Dodajmy kulkę czekoladowych oraz kawałek tęczowego tortu. Robię takie ciasto na urodziny wnuczki. Pozostaje tylko przykryć, włączyć i poczekać.
Wyłączamy. Wyszło idealnie. Wlewamy do maszynki. Podstawiamy rożek. I posypujemy czekoladowymi cukierkami. No to będzie hit. Lecimy dalej. Do drugich lodów użyję gałki lodów waniliowych. Myślę, że wystarczy. No i cebulka. Oczywiście śmierdząca, ale za to ile ma witamin. Gdzieś tu było jeszcze, o, mięso mielone. I to jest mój sekretny składnik. Gdyby nie lody, byłyby z tego świetne kotleciki. Ale mam nadzieję, że to też będzie dobre. <laughs> Haha. A teraz jak zawsze wlewam do maszynki. Podstawiam rożek. I na koniec posypuję karmą dla psów. Smacznego, moi drodzy. Dobra, dawaj, ja zacznę. Okej. Biorę tego rożka. Mam nadzieję, że da się zjeść. O, to jest dobre, lody czekoladowe z cukierkami. Ale pyszne. Zjadłem, teraz ty. Wygląda ładnie, ale pachnie okropnie. Kurczę, mam paskudne lody. Ale i tak ich spróbuję, jestem odważna. O fu, nie mogę na to patrzeć. Co za masakra, ale już kończę. To było trudne. Fu, co za smród. Tym razem wezmę gałkę lodów waniliowych. To ich ulubione. Hop.
Okay.
Teraz dodam mlecznej czekolady. Ale chcę dorzucić jeszcze czegoś naprawdę czekoladowego. Na przykład Nutellę. Lejemy ile wlezie. Chyba wszystko. Zamykamy i włączamy. To wszystko. Migiem do maszyny. Zazdroszczę szczęśliwcowi, który dostanie takie lody. Posypujemy żelkami. Umieszczamy na stojaku i działamy z drugą porcją. A gdzie lody? O kurczę, upuściłam. Dobra, jeszcze raz bierzemy jedną kulkę sorbetu z mango. I dodamy kilka surowych jajek. Mówią, że to dobre dla strun głosowych. Dwa wystarczą. Dla pewności dorzucę jeszcze jedno. O, a tu się ukrywa przede mną burger. Nie uciekniesz mi. Ciebie też dorzucimy do lodów. Zamykamy, uruchamiamy i czekamy.
Gotowe. Wlewamy mieszankę do maszyny. To będzie porządny posiłek w jednym małym rożku. Brakuje tylko ryby, dlatego też ją dorzucę. Gotowe. Smacznego. Ustąpię ci, siostrzyczko.
No.
Nie, nie, ty zaczynaj. No dobra, niech będzie ten rożek. O, wygląda smacznie. Trzymaj za mnie kciuki. O, jaki dobry. A może poczęstujesz swoją kochaną siostrzyczkę? Oczywiście, częstuj się. Chyba żartujesz. Zjem wszystko sam, nie potrzebuję twojej pomocy. No i dobra. Zjem w takim razie swoje lody. O nie, czy to ryba? Nie chcę ohydnych lodów. Może chcesz zjeść drugą porcję, nie? No dobra, sama sobie poradzę. Fu, rybie głowy są okropne. Ale to challenge, będę twarda. Współczuję ci. Jestem gotowa do tworzenia kolejnych kulinarnych arcydzieł. Bierzemy kulkę lodów truskawkowych i umieszczamy ją w blenderze. A teraz sekretny składnik. Zrobimy lody chipsowe. Wiem, że Ted uwielbia Doritos. Oj, prawie zapomniałam o miodzie. Miód jest skarbnicą witamin. Na pewno nie zachorujecie po takich lodach.
Okay.
Gotowe. Zakładam pokrywkę, włączam i czekam. Wystarczy. Nalewam, podstawiam rożek i posypuję płatkami. Ale pięknie wyszło. I nie widać, że dodałam chipsy. Działamy dalej. Drugi rożek będzie z lodami waniliowymi. Myślę, że jedna gałka wystarczy. Mam już pomysły, co jeszcze dodać. Brokułki. Moje wnuczki ich nienawidzą. To może w lodach je zjedzą. I ketchup. Mmm, wspaniały. Z nim wszystko smakuje dobrze. Gotowe. Pozostało tylko zamknąć pokrywkę i wszystko wymieszać. Wlewamy do maszynki. Rożek już czeka. O, dzięki keczupowi lód jest ogniście czerwony. Czym by tu udekorować ten rożek? O, frytkami. Dzieci uwielbiają frytki. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że wnukom będzie smakować.
Ja pierwsza. E, e, dopiero po mnie. O, mój lód wygląda dobrze. Moje ulubione płatki śniadaniowe. Jakie pyszniutkie. Mmm. A ja mam czerwone lody z frytkami. Uwielbiam frytki, uwielbiam czerwony kolor i lody też. Musi być dobrze. Ścigajmy się, kto pierwszy. Jesteście pewni, że jedzenie lodów na wyścigi jest bezpieczne? Możecie się pochorować. Ted chyba poczuł smak swoich lodów. I nie przepada za takim połączeniem. Ale Eni jest w niebo wzięta. No dalej, Ted, dasz radę, dalej. Dam radę, jestem twardzielem. To mój braciszek. Udało mu się. No brawo, moi drodzy. Ukończyliście challenge.
A. Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Mmm, pyszności. Jak tu dużo sera. Uwielbiam ser. Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz. Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść.
Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz.
Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę mijał. Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe! Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry. To dla was. I jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi.